Siemano widzowie, z tej strony JasiekPrzyjaciel, witam was w kolejnej grze typu Far Cry. Tym razem sobie zagrałem Far Cry New Dawn. W ostatnim odcinku Far Cry 5 zapowiedziałem, że sobie za parę dni rozpoczniemy gierkę. W tej grze będzie polegać coś takiego, że będziemy musieli też pewnie walczyć z jakimiś wrogami. Zobaczymy, co się zmieniło, bo to jest tak samo zrobione na podstawie mapy i innych rzeczy jak Far Cry 5. Zobaczymy, co się zmieniło, jak wszystko wygląda. No więc co, rozpoczynamy, nowa gierka. Wybierz budowę ciała, czyli... No, to mężczyzna sobie bierzemy. Potwierdź, czy decyzja jest ostateczna, nie będzie można jej później zmienić. Potwierdzam. Odkrywca, interesuje mnie głównie fabuła. Nie wiem, jesteśmy odkrywcami. Co? Dobra. Zaczynamy, zobaczymy, o co chodzi. Faktycznie to przypomina Far Cry'a 5. Tak, przypomina i to mocno. Jak trzy bomby pierdyknęły.
My name is Carmina Rye. The day I was born was the day the world collapsed. Those that survived had to make new lives underground. Up above, there was nothing but ash and cold and death. People thought it would last forever, but without us up there, life returned. I was 6 years old the first time I saw the sun. Mom and Dad were heartbroken by what they saw. The world they'd known gone forever. But not me. I'd never seen anything so perfect. We weren't the only ones who'd survived, and slowly but surely, our little community grew. It wasn't always easy, but for a time, there was peace and prosperity. A new home, a new life, a new normal. But like all things in this world, it was too good to last. The highwaymen came from the east, led by a pair of sisters, twins. Said they'd heard about our little paradise. Said they wanted it for themselves. We never stood a chance. They took everything from us, our food, our homes, our people. We needed a miracle. And that's when we heard the name Thomas Rush. He and his captain had been up and down the West Coast helping folks like us rebuild. And they were on a train headed right through Hope County. Mom sent me to find them, convince them to help us take our home back. They were our last hope, our salvation. But it all went horribly wrong.
I oto Far Cry New Dawn. Widzę, że kolejni wrogowie się pojawili. Nie wiem jeszcze, kto to jest, ale pewnie też coś takiego jak Joseph, Fight, Jacob i John. Czy tak wyglądają teraz miejsca takie inaczej niż w Far Cry 5, zanim bomba pierdykła? Oj, nieźle się narobiło. Tyle ludzi zginęło. Kim ty jesteś?
Captain! Captain, you're alive! Jesus! They're heading this way.
Kto? Kto zmierza?
Get up, Captain! Come on, get up!
Coś się stało chyba.
Where's the fucking highwaymen? They're gonna kill us!
Bandyci. Dawaj mi pistolet, to ich pozastrzelam wszystkich.
Captain, get up!
Już z edeniarzami się nabawiłem.
Jesus, Barnes, keep screaming like that, you're gonna bring them all down on us.
Rush, you're alive!
Help me!
No, we have no time, we gotta go!
Barnes, we are not leaving the cabin behind. They're coming fast. We need to stick together. Understood? Cap,
O, dzięki.
your time to shine. We need to get armed, we need to get our people, and we need you to find our way out of here.
I know, yeah, easier said than done.
One step at a time, Barnes. You lead, we'll follow.
Dobra, więc spieprzamy chyba. Tomasz?
Oh my God.
Chwileczkę, coś tu jest? Przeszukaj.
We need to find the armory way.
Nie chcę się tego czytać.
You're up. Save as many people as we can.
Apteczka. Eskortuj Rusha, dobra. O, da się kopać, da się bić. Coś możemy? Nie, nic. Co się stało z mapą, jaka była w Far Cry 5?
This way, Barnes. Stick with the cabin.
We should cut our losses and run.
Gdzie mamy iść, Tomo?
More to be safe.
O, ile tu trupów już widzę. I coś wybucha, kuźwa mać. Jakieś beczki, zaraz wszystko wybuchnie i się skończy. Liściki, dziennik Rusha. Plecak, ja bym chciał broń jakąś. O cholera, bandyci, bandyci. Ej, ja nawet broni nie mam, jak tu się bronić? Jest tu coś? Tylko nóż do rzucenia. W Far Cry 5 takie fajne miałem bronie. Kurde, ale bym chciał je mieć tutaj przy sobie. Oj, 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 już mi coś zauważyło prawie. Powinienem być niezauważony, ale tak się niestety nie da. O, reanimacja. Też się tak samo po mnie reanimuje. No jak?
You two problem makers?
That was close. Thanks, Cap.
Highwaymen came out of nowhere.
Szybko, szybko, dawać broń, dawać broń.
Troublemaker!
Jest, jest, jest.
Stupid train!
Podejdziemy, tak, w taki sposób.
This is...
You gotta help me!
O, takie eliminacje to są dobre. Dawaj to, do tego wyzwalamy.
Captain.
Znaczy to chciałem powiedzieć. Eskorty. No jak on z tyłu gdzieś łazi ten rush. A nie, biegnie, biegnie.
Keep moving.
Kolejny pistolet, a to ten sam.
We gotta save these people. The sooner we find everyone, the My God.
Oj.
The highwaymen are everywhere.
Giniesz.
I really think stay calm. You gotta keep going.
Wow, co za eliminację on tu wykonuje nasz bohater. Oj, wow. Ej, to dobre. Następna. O, fuck. Ale mu w ryj wbił to.
That's the armory car.
Ty też giniesz. Wow.
There. I want a bigger gun.
Ups. Do tyłu. Leżysz. Na glebę. No. Trzeba uciekać, trzeba uciekać. Tam następny. Headshotcik.
Carmina's alive.
Dużo strzałów nie mamy, ale powinno wystarczyć. Fuck, coraz mocniejsi chyba.
Everyone, on me! We need to get out of here.
Zostaliśmy przyłapani, to teraz trzeba uciekać. Albo walczyć. W głowę strzał. My zaraz zginiemy przez to. I od razu śmierć, jak ich tak wyeliminuję. Co, baby tutaj z nami walczą. Dobra, spadamy, uciekli do rzeki, dobra, dobra. Nie chcemy się z nimi pierdzielić. Za wcześnie skoczył, ale ok, nie wnikam. O, dajcie nam samochód. Ej, to chce mnie rozjechać, to chce mnie rozjechać.
I've got sand in my eyes, and there's highwaymen everywhere!
Wypieprzać.
Screw it, friend. We're not done.
Które to przez to, że strzeliłem, chyba nas przyłapali. Spokojnie, już prawie. Widzę, że 50 metrów to naprawdę niedużo. Naprawdę niedużo. Ale te rakietki są to same co w Far Cry 5. Gdzie my możemy uciec w najgorszym przypadku? O fuck, tu przepaść jest. To nieźle. Aha.
Keep your fingers off those triggers.
No zajebiście.
Let's see what they want.
Czego chcecie? Co dupę zawracacie?
Well, Merry fucking Christmas, everybody. Santa delivered a whole damn train full of presents.
Chyba ci odbiło.
What do we have here?
Teraz z babami będziemy walczyć.
We gotta ask
Dlaczego oni broń opuścili?
The fuck you think was gonna happen?
Więcej was mama nie miała? Tam z tyłu?
Giant hunk of iron, just clouds of black smoke.
You think we wouldn't notice?
What do you want?
Barnes.
We want to know if you're problem solvers or problem makers.
Chcesz liścia?
What?
Our pops always told us that people either solve problems or make problems.
The world's got too many fucking problems.
And we're looking for people to help solve problems. Our problems. If you're a problem solver, we got you covered. Food, clothes, guns.
Ja nigdzie nie siadam na kolana, mam cię w dupie.
Anything you need.
I po coś się posłuchał?
<laughs> Even health insurance. <laughs> But if you make problems, well, Pops taught us what to do with problem makers.
Problem makers need to be solved.
Mm-hmm. Old man solved a shit ton of problems in his day.
Yeah. Hell yeah.
So, rabbits.
Ja ci dam króliczku.
Are you all problem solvers or problem makers?
We solve problems. We've been solving problems all over this country.
Barnes.
We can give you fresh water, build shelters. We can get you anything you need.
Barnes,
No właśnie, zamknij się.
You can build all that?
Well, I'm not me. But Rush here.
Well, then you are gonna be our number one problem solver.
Go fuck yourself.
Dobrze. Dobrze powiedziałeś.
Okay.
A się posłuchała? Co kur... What the fuck?
You done?
Ty suko. Coś się zrobiła.
So,
Wsadź sobie ten kask w dupę.
let's try this again. You gonna help solve problems for us, Mr.
Nic nie będziemy rozwiązywać.
Tylko spróbuj.
Okay.
Tylko spróbuj. Tylko mnie tym walnij. Ty kurde. Dobrze. O fuck. Co to było? Nie no świetnie, on zamiast skoczyć z nami, to gdzieś kurde został z nimi, one go teraz zabiją. Kto to?
Hey, hey, wake up, wake up.
Ej, to jest ta dziewczyna, co opowiadała coś na początku.
I recognize you from the train. You're captain of security, right? I'm Carmina.
Cześć, Carmina.
Oh my God, I saw you hit the water and I was able to pull you out before you drowned, but near as I can tell, I think we're the only ones who got away. Come on. Okay. We have to be careful. The twins, they took off with Rush, but a lot of the highwaymen, they stuck around.
Zabijemy ich.
Okay, we have to get back to Hope County. My mom, she'll know what to do.
Do Hope County. Czy mapa, gdzie była w Far Cry 5?
Come on.
Dobra, idziemy. Ciekawe, co się stało z naszym bohaterem z Far Cry 5.
Hey there.
Zastępca, świeży. Okej, do Hope County, a daleko jesteśmy?
Follow the river to get to Hope County.
Nawet nie wiadomo. Czekaj, czekaj, tu się porozglądam. A kto by mógł wierzyć, w co się stało? To myszy? Coś tu jest, oprócz jakichś worków? Co to jest? A, detonator jakiś. Aha, broń nie straciłem. Kurde. Dobra, idziemy, chodź za mną. Może jeszcze coś odnajdziemy. Tu jakieś zwierzęta biegają w ogóle.
My dad,
Dobra, znajdziemy się w Hope County tak szybko, jak tylko się da.
then they took the house.
To głównie tam chyba są bandyci.
My mom and I were forced to start over.
Edeniarze kiedyś, teraz są inni. Teraz te bliźniaczki, Miki, Lu, kurna, poczuły się za bardzo.
We weren't their only ones. But my mom tied us together and we all
Joseph, nie wiadomo co się stało z Josephem. Słyszałem, że on tutaj się pojawi. Już Edeniarze by zrobili z takimi porządek, ale Edeniarzy już nie ma.
Fuck. There's a tunnel up there that leads to Hope County.
Jaki tunel?
The highwaymen are watching over it.
Tunel jedynie prowadzi do Hope County.
We're gonna need Let's
No nie, co oni tu robią z takimi cywilami niewinnymi? Tak jakby trzeba wejść na górę mostu, czy co? Bo ja nie ogarniam. Tam ktoś jest? Chyba bandyta.
I passed through that old mine when I left There's a workbench inside.
Dotrzyj do kopalni, okej. Jakbyśmy mieli helikopter, to by łatwiej było.
We need to build a weapon. Rush was supposed to be the final piece buying those parts back.
Nie powinno być daleko. O, tu sobie biegają. O, kamieniem da się rzucać, super.
But now, we're worse off than we were.
Zbieramy wszystko, co tam się da. Co to, taśmy jakieś?
I'm sorry about your people.
Izolacyjne. Komponenty.
I promise I'll figure out a way.
There's that workbench I told you about.
Otwórz menu broni przy stole i warsztatem, dobra.
Josh said you were resourceful, so I've built. You can use benches like this to build makeshift weapons and refill ammo.
Mogę używać? O, dzięki za samouczek.
Take a... Nice going. That'll be enough to craft a weapon for sure.
Mogę coś stworzyć. Tu się broń tworzy aż. Ej, super. Tylko to nie jest taka pewnie ciekawa broń. Apteczka Max, to ile to może mieć apteczek? Komponenty. Coś podobnego było w Far Cry 5.
Holy shit, is that some kind of saw launcher? That's amazing.
Tutaj jest co porównywać, bo to praktycznie może być ta sama mapa.
Women are in for it now.
Jak to na... A, już wiem, już wiem.
Now we're ready to attack the bridge.
Chodź, Carmina, chodź. Coś jeszcze tutaj jest? Nie wiem, szkoda czasu, ale bym coś zobaczył. To samo tylko. Czyli z taśmy i właśnie z takich rzeczy się tworzy bronie. Znaczy nie wiem jak inne, ale tą na przykład to pewnie tak. Dobra, trzeba się dostać na górę, do mostu. O fuck. Jak ja w jedną strzeliłem, co to tak się odbija? Macie bronię? Nie, oni pewnie by się bili pięściami albo nożami. Samochody w ziemię zostały wbite. Gdzie są moje auta? Falsend? Falsend! O kurde. Co jest grane? Nie włączę teraz mapy, ale kojarzę dobrze miejsce. Może już blisko. Nasze miejsce w regionie Johna Seeda. Macie lornetkę? Nie macie. W sensie, czy nasz bohater ma? Dobra, dostał. Na hita. Trzeba powoli, bo to wiecie jak jest. Zaraz jeden zauważy i się zbierze ponad 50. O, już. To się odbija, czy o co chodzi? A to są ci słabsi. Nie widzę. A gdzieś tam, gdzieś tam. O, już widzę. I see you. Tak jest, I see you. Ej, to się odbija z jednego na drugiego. I tak ma być. Zaraz broń jakoś odbierzemy. O, wreszcie. Czyli dwie bronie możemy maksymalnie, póki co, dopóki nie odblokujemy wszystkiego. Ale on ten nóż im wbija konkretnie. Zastępca szeryfa to on po prostu jakoś eliminował, że albo kijem na przykład, albo takich łapał, coś tam im wykrzywiał kark. O, dobrze, dobrze, wilk. Czy co to jest? Szybciej.
Na ziemię łysapało. Zupełnie inaczej wyglądają niż Edeniarze. I są chyba bardziej porąbani, niż mi się wydaje. Jeszcze biją, kurde, kaskiem ludzi po głowach, porąbane. Te baby są. Strzelba. Może na razie miejmy swoją broń, tą stworzoną. Dobrze. Już prawie końcówka. Jeszcze jeden. Zbieramy wszystko, co się da. Co to jest? To chyba nie do zebrania. Ale headshotcik. I tam coś jest. To snajper? Co kurna? Taki kozak? No podejdź tu. A kozaczka znaczy, baba jakaś. W dodatku durna. What the hell?
All right, the way's clear. There's the tunnel up ahead.
No szybko pokonaliśmy ich i tędy pewnie do Hope County się dostaniemy, tak?
Let's go home.
Dobra, to szybko. O, takie drzwi były w piątce. Kilka godzin aż nam to zajęło. No nieźle.
Come on, we're almost there. There it is.
Hope County. Wreszcie znaleźliśmy.
Home.
Jak tam się dostać?
I hope Mom is okay.
Będzie git.
Oh, Carmina!
Kim ryje? Co jest?
Oh, thank
To jest żona Nicka ryje.
I was so...
Ten, co był naszym asystentem z samolotem. Pomagaliśmy jej.
Mom.
Czy to jest jej... To jest dziecko to, które woziliśmy samochodem w Far Cry 5.
Kids, go back inside.
Kto oglądał, ten wie.
I'll be right there. What's wrong?
Ale jaja. Gdzie jest Nick?
There is a whole train full of people to help us. But the highwaymen, the twins, they took Rush.
Bliźniaczki, księżniczki, kurde.
Everyone else was killed.
Oh my God.
Ona się zmieniła dużo.
It was terrible.
Pamiętam ją. Ona była taka niska i grubsza.
I'm so sorry. So sorry.
I miała może więcej włosów.
I never should have gone out there, Mom.
Oh, honey.
What are we gonna do now?
I don't know. I don't know.
I mean, no one's coming to help us. We're on our own.
Przyszedłem wam z pomocą. Ja wam pomogę.
It's just us.
Shh. Let's get you both inside. You can tell me the whole story.
Thank you for bringing her home.
W porządku. Czy to jest dziecko ich, którą woziłem w Far Cry 5 do szpitala? Tylko oczywiście inny bohater.
All right, guys. You know how to handle a gun. You know your way around this valley better than anybody.
So?
So? Sitting around moping isn't doing any good. Look, Rush was supposed to help us build someplace safe. Now, it's up to us. There are brave people here scattered around. We just have to find them.
Bring everyone together. Show them we can stand up to the highwaymen. Mom, it's not gonna be easy.
I know. But it's our only choice.
Czyżbym mógł już normalnie połazić? Prosperity, dobra. Jakieś zadanie ma dla nas? Się może rozejrzyjmy. Mapa jakaś? Nie ma mapy. Kim ryje? Znam osobę. To chyba wszystko pozamykane, tak mi się wydaje, no. Nie ma szans, że wiedziałem. Pudełko na buty Tracy? O, Tracy. Ciekawe, czy ona istnieje w tej grze. Rancho Johna Seeda? Co? Szukaj w Hope County wszystkie miejsca z fotografii.
So much work to do.
No dobra.
How will we ever get Prospect?
Oto co zostało z bramy domu i co zrobił z tego Joseph po opuszczeniu swojego bunkra. Odrzucili wszystko, co miało związek z nowoczesnym światem przed upadkiem, elektryczność, silniki i generatory, broń palna, nic nie zostało. Czy jakby wszystko zostało zniszczone.
Shape.
Okej, więc wykonamy sobie misję u niej już w następnym odcinku. Wy nie zapomnijcie o subskrypcji oraz łapeczce w górę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i